Jestem Ola, to jest moja siostra Madzia. Razem prowadzimy winnicę Dębowe Szepty.
Która mieści się około osiemdziesiąt kilometrów od Szczecina. Warto przyjechać, jeżeli Państwo spędzają czas głównie w mieście. Mamy tutaj piękną zieleń, można się zrelaksować, e, pochodzić na boso po trawie, usiąść na leżaczku, pograć w paletki, w piłkę. Smaki przede wszystkim zarówno owocowe, e, jak i kwiatowe.
Jak i kwiatowe. Tak, mamy w tym roku nową odmianę Muscarisa, e, która charakteryzuje się muszkatowym zapachem, czyli takim kwiatowym.
W tym roku mamy szerszy asortyment, ponieważ mamy aż dziesięć etykiet, z czego dwa wina czerwone, dwa musujące i wina białe, zarówno wytrawne, jak i półsłodkie, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
E, w tej chwili mamy trzy odmiany szlachetne, Riesling, Chardonnay i Pinot Noir. Z czerwonych odmian mamy Regenta i Cabernet Cortis, a naszymi głównymi odmianami jest Solaris i Sauvignon Gris. Dodatkowo mamy dosadzony Muscaris, Hibernal, Johanniter i Seyval Blanc.
Co nas wyróżnia jako winnicę? Przede wszystkim my, jako siostry, jesteśmy najmłodszymi kobietami w Zachodniopomorskim, które prowadzą winnicę. Kolejna rzecz, która nas wyróżnia, są to wina. Każdy z wyjątkową etykietą, każdy z wyjątkową nazwą po łacinie. Każdy zawiera słowo quercus, co po łacinie oznacza dąb. Także mamy szmer dębu, szelest dębu, wspaniały dąb, żywy dąb. Roku, około trzy tygodnie temu, zdobyliśmy dwa srebra, dwa srebrne medale w Czechach, między innymi za naszego musiaka, za Quercus Magnificus oraz za naszą murmurę Quercus, za naszego półsłodkiego Solarisa. Że podczas wizyty na naszej winnicy będą mieli Państwo okazję poznać nas, poznać naszą historię, spróbować zdegustować czterech różnych win naszej produkcji oraz przekąsić coś pysznego. Nasze dęby szepczą e, tak naprawdę o wielu rzeczach. E, zapraszamy piątego lipca, sami Państwo muszą się przekonać. Przyjedźcie, zobaczcie. W tym momencie znajdujemy się e, pod naszym największym i najstarszym dębem. E, znajduje się on w naszym logo. Na szczycie ma gniazdo bocianie. E, przyjedźcie, zobaczcie, zróbcie zdjęcie.
Przytulcie się koniecznie.
Przytulcie się i posłuchajcie, co tam do Was szepcze.